Duch Pański napełnił okrąg ziemi, alleluja. Radujmy się przed Panem i wysławiajmy wielkie dzieła Boże. Alleluja, alleluja. Bóg jest tym, który nas umacnia w Chrystusie i tym, który nas namaścił. On też wycisnął na nas pieczęć i zostawił zadatek w sercach naszych. Duch Pański napełnił okrąg ziemi. Alleluja. Radujmy się przed Panem i wysławiajmy wielkie dzieła Boże. Alleluja, alleluja. Duch przychodzi z pomocą naszej słabości, gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba. Sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Duch Pański napełnił okrąg ziemi. Alleluja. Radujmy się przed Panem i wysławiajmy wielkie dzieła Boże. Alleluja, alleluja. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją miłością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp, aby słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen.
I prośba, modlitwa za mnie o opanowanie języka mojego. Tobie, Panie, oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Moi kochani, idziemy dalej w nasze rozważania o Matce Bożej. Jestem, która jestem w Trójcy Świętej. Wczoraj na podstawie naszych orędzi dopowiadam do tych przestrzeni, o których Matka Boża mówi w Tre Fontane. Poznajemy istotę współodkupicielki, istotę współpośredniczki i skąd to się bierze, że Matka Boża zasłużyła na taką pozycję. Dziś wam wyjaśniałem w brewiarzu, że w klamrach też mamy ostatnie sygnały, że będziemy z innymi w Starego mieli podobnie, bo ja już nie wytrzymałem i Matkę Bożą przenoszę, mając świadomość, kim ona jest, w hierarchii normalnie redakcyjnej na pierwsze miejsce. Ona jest na samym końcu w klamrowym, aż to jest upokarzające, więc ja was już przygotowuję do nowego brewiarza, że jest tam rewolta. Ona, Matka Boga, musi być pierwsza. Bo żaden ewangelista, żaden apostoł, żaden męczennik, dziewica, czy wyznawca, czy pan Łukasz, czy ksiądz Natanek do paznokcia mogą co najwyżej językiem paznokieć Matce Bożej wyczyścić, jeśli by na to pozwoli. To, to, to się... Dlatego pozwólcie, że dziś was jeszcze pokarmię naszym orędziem. Matka Boża mówi, jestem prawdziwą matką. dwa tysiące trzynasty rok w orędziu wyjaśnia, jest tam też przepięknie pokazana jej istota.
Pamiętaj o moim sercu, które jest zjednoczone z sercem mojego Syna. Dzisiaj w nabożeństwie słyszeliście prowadzenie w naszych orędziach. Co to, Panie Łukaszku, podaj mi ten tekst, co to będzie u, po prawej, po lewej stronie u góry w klęczniku, moim, przepraszam, pomyliłem, źle pokazałem. Biały tekst w klęczniku u samej góry, po lewej stronie. Dobrze, podejdę, ja sam znajdę. Przepraszam, ja już jestem, aniołku, super zmęczony. Czyli to jest po lewej mojej, a po twojej po prawej. Co Matka Boża mówi o tym zjednoczeniu w naszych orędziach, co wam dzisiaj czytałem, dwunasty tom. Święto Najświętszego Serca Jezusa i Niepokalanego Serca Maryi powinno być świętem zwycięstwa, czci, świętem czci dla tych serc, wynagrodzenie im za wszystkie obrazy świata. Dzieci, wy sobie nie zdajecie sprawy, jak nas Bóg prowadził. Bo kiedy Kościół klepnie współodkupicielkę, musi klepnąć zjednoczenie tych serc. Czyli musi klepnąć święto dwojga serc. Bóg nam to już nakazał wprowadzić w dwa tysiące jedenastym roku. Powinno być dziękczynieniem za wszystkie cierpienia, które te serca, czyli Pana Jezusa i Matki Bożej, zniosły dla zbawienia ludzkości. Kościół się nie bardzo to jeszcze pojął, nie bardzo to rozumie, jak cierpiało serce Maryi, kiedy Pan Jezus był na śmierć skazany i prowadzony. A przede wszystkim powinno być to święto triumfu serc, triumfu tych serc nad grzesznym światem, dziś już nie chciałem komentować, nad błędnymi naukami szatana i jego mocą w Kościele. Jest to mocne. I w społeczeństwach na całym świecie. To święto będzie zwiastunem zwycięstwa, które wkrótce się dokona. Ja przypomniałem Panu Jezusowi, że mamy już dwa tysiące dziewiętnasty i to niebiańskie wkrótce to może być jeszcze dwie dekady.
Ale dzieci, z przestrzeni czasowej jest to wszystko wkrótce. Czasowej Boga. Więc powtarzam, pamiętaj o moim sercu, które jest zjednoczone z sercem mojego Syna i wyraz miłości mojej do Ciebie znajduje się pod krzyżem. Gdybym Cię nie kochała, nie umiałabym znieść takiego cierpienia. Żadna matka nie wytrzymałaby cierpienia takiego syna swojego. Zemdlałaby, zawał, wyniesiono by. Stała do końca pod krzyżem. Stąd ten przepiękny łaciński hymn. Stabat Mater Dolorosa. Stała pod krzyżem matka cierpiąca. Matka Boża mówi, że wyraz jej miłości do mnie znajduje się pod krzyżem. Gdybym Cię nie kochała, nie umiałabym znieść tego cierpienia. Dzieci, ja to wszystko rozumiem. Gdybym nie kochał was, nie kochał pustelni, to jest to nie do wytrzymania. Dziś wam w ogłoszeniach powiem, streszczę tylko cały tydzień, co robi diabeł, a co robił dzisiaj, żeby roznieść mnie. Siła do cierpienia zawsze jest owocem miłości. Siła do cierpienia jest zawsze owocem miłości. Gdybym Cię nie kochała, mówi Matka Boża, nie wytrzymałabym pod krzyżem. Wszystko to jest i pozostaje łaską. Logiczne. Pan Jezus w naszych orędziach perfekcyjnie to mówi. Jeśli wyznaczam komuś jakie dzieło, zawsze ono jest jakie? Ponad siły człowieka. Żeby było pole na działanie mojej łaski, a ty abyś nie przypisywał sobie sukcesu. Dlatego Matka Boża mówi jasno. Wszystko to jest i pozostaje łaską, ale łaska jest odpowiedzią Boga na pragnienie duszy.
Matka Boża chciała. Chciała, jak to mamy pięknie u Marii Valtorty podanej, współcierpieć z Jezusem. Chciała iść na krzyż, chciała to za Niego wszystko wziąć. Ale wiedziała, to by nie było zgodne z wolą Ojca, więc wyraziła Synowi gotowość. Pójdę za Tobą wszędzie. A ta rozmowa wtorkowa przed śmiercią Pana Jezusa z Matką Bożą. Ile tam jest głębi, ile miłości, nie tylko wzajemnie do siebie, ale do ludzkości. Ale łaska jest odpowiedzią Boga na pragnienie duszy. Dzieci dziś, bo zdradzę wam sekret, skąd Wielka Nowenna? To już od dwudziestu lat zmagam się, Panie, to jest niemożliwe. Oni coś zrobili z Kościołem. Na tyle ilości pracy księży, wszystkiego, to nic nie rośnie. Przecież księża w dziewiętnastym wieku mniej pracowali dzieci. Jak jechał z proboszcz Makowski na odpust do Sidziny, to go nie było tydzień przy parafii. Kapujecie? Bo jak jechał konno, to kiedy on wrócił? Nie chodzili do szkoły tak, jak teraz księża chodzą codziennie. To nie było to tam dzieci jak? Mniej pracowali. Oczywiście, że jak mieli pogrzeby, no to szedł na polanę. Jak miał szedł z polany, przeszedł cię tak w ciągu tygodnia ze trzy razy, to nóg nie czuł. Rozumiecie? Pojawianie się sutanny, no to, było, no to by trzeba zrobić głęboką analizę historyczną, by zrozumieć, co jest skuteczniejsze. Tyle mszy nie było świętych, co teraz jest. Nie było tylu księży, rozumiecie? I wszystko rosło. Ja jestem z Wyżu Kapłańskiego, więc macie odpowiedź, ale łaska jest odpowiedzią na pragnienie duszy. Panie, jeśli mi kupisz erem, kupisz mi kosmiczny ogród, to ja ci zrobię tu seminarium. A po ludzku tyle przeszkód, że tego nie idzie kupić. A Bóg mi pokazał, że da się kupić wszystko. Jest odpowiedź na pragnienie duszy. Matka Boża chciała współcierpieć ze Synem. Kiedy go miała jeszcze koło siebie, ona wiedziała, że będzie Golgota.
Mogła nie znać czasu, rozumiecie? Godziny, to wie Bóg. Ale że będzie krzyż, to wiedziała. Że się wszyscy zaprzą Syna, wiedziała. A łaska jest odpowiedzią Boga na pragnienie duszy. A moim pragnieniem było cierpieć. Ha, jest to powiedziane pięknie. Wraz z moim Synem za zbawienie wszystkich dusz. Gdzie do nas też mówi Bóg. Do mnie, do was w orędziach. Mój współodkupicielu. Czy chcesz mi pomóc? Czy, czy chcesz dzisiaj gotowanie zupy ofiarować za jakąś duszę? Albo niespodziewany atak nerwów na ciebie i ofiarować? Czy chcesz mi pomóc? Moja miłość do ludzi zawsze była wielka. Kana Galilejska, synu, wina nie mają. Ale chwili, w której wydałam za nią moje dziecko, bo Matka Boża wyraziła zgodę. Zgadzam się, synu. Jako matka ma prawo powiedzieć, że wydałam za ludzkość moje dziecko. I w tym momencie, posłuchajcie, to jest piorunujące, ta miłość stała się miłością boską. Miłością zjednoczoną z miłością Ojca w wymiarze rodzicielskim. To jeszcze będziemy latami zgłębiali te zdania. Już mamy wiedzę z orędzi z Tre Fontane. Matka Boża miała wlaną wiedzę. My dopiero poznajemy, kim jest Matka Boża. Tego dzisiaj nie miało być, ale czytam, powiem wam to jeszcze, żebyście się cieszyli, jaka jest, i poznali głębię istoty Matki Bożej w wymiarze rodzicielskim. Jej miłość jest już miłością boską. Ból rodzenia, od którego wolne było moje łono, wiemy, że Matka Boża urodziła Pana Jezusa klęcząc. Wtedy Żydówki były inaczej ubrane, całkowicie in, i my dziś jesteśmy chorzy, więc my się dzisiaj inaczej ubieramy, rozumiecie? My jesteśmy chorzy. Matka Boża klęcząc urodziła Pana Jezusa. Nawet Józefowi się zdrzemło.
Ból rodzenia, od którego wolne było moje łono, rozerwał mi serce pod krzyżem. Jakie tam musiało być ogromne cierpienie Matki Bożej. Tam poczęłam i porodziłam moje duchowe potomstwo. Pan Jezus opatrzność to już przewidziała. Co Pan Jezus mówi do Matki Bożej? Oto syn Twój. Jan jest pierwszym duchowym dzieckiem Maryi urodzonym pod krzyżem. Przedstawiciel ludzkości, co słyszy? Oto matka Twoja. Niedługo będziemy mieli święto macierzyństwa Matki Bożej. To nie tylko myślcie o Panu Jezusie, ale i myślcie o sobie. Że to wielkie święto waszej mamy ukierunkowane na ciebie. Ona cię poczęła. Ona cię urodziła pod krzyżem. Tam poczęłam i porodziłam moje duchowe potomstwo. Wszystkie moje dzieci, całą ludzkość. Wszyscy wierzący i niewierzący jesteście dzieci Maryi. Ból mojego serca to ból wszystkich matczynych łon. Niech każda ukochana mama pomyśli, co się działo z tobą, kiedy rodziłyście. Niech pomyśli pani Agatka, co wtedy było. Niech pomyśli moja mama, która mnie rodziła dwadzieścia cztery godziny. Matka Boża mówi, że wielkość bólu jej serca to ból wszystkich matczynych łon, które porodziły ludzkość. To ból mojego serca, ból mojego serca to niezmierzony ocean płaczu, nieutulonego żalu i zawodzenia. Czyli ból łon wszystkich kobiet świata to, moi drodzy, tylko pierwszy ból, pierwszy punkt.
Ból wszystkich matczynych łon, które porodziły, porodziły ludzkość. Drugi ból mojego serca to niezmierzony ocean płaczu. Kto z was z bólu czy wewnętrznego cierpienia płakał? Ręka do góry. Dzieci, płakaliśmy, wiecie? To jest część składowa tego bólu, które pokazuje ogrom cierpienia Matki Bożej. Trzecie, nieutulonego żalu. Ile razy nas to mordowało? Jednych trzy dni, innych dwa lata, a jak inny naturę chłop żywemu nie przepuści, to pamięta to do końca życia i siedzi z tym. I moi drodzy, zawodzenia. Te wszystkie trzy składniki, cztery, dopiero stanowią morze cierpienia Matki Bożej. Ból mojego serca był rodzeniem świata, nowego świata, jakim jest cały Kościół katolicki. Nowe Jeruzalem, świat Boga, świat święty, Królestwo Boże opiewane w psalmach, wyśnione niebo na ziemi, cały Bóg już w czasie ziemskiego życia dla każdej duszy świętej i grzesznej. Jeśli coś nieprawdopodobnego. Matka rodziła nowy świat. Nowy świat to Kościół katolicki. To nowe Jeruzalem. Matka Kościoła w Italii, wiecie jak przeszła? Kiedy macho mm, protestanci i mm, masoneria, czyli jak się to pojedynczo mówi, masoni na Soborze Watykańskim drugim już tyle upa, u, ukręcili, ubrali swego papieża, zablokowali wybór Ottawianiego, et cetera. Ile takie cudów działo. Tydzień po wyborze papieża Pawła zrobili orgię piekielną w kaplicy świętego Pawła na Watykanie. Zrobili intronizację Lucyfera. Ten jak się połapał, co się w tym dzieje, co i jak daleko poszło, widząc bezradność, zażądał, żeby wprowadzić święto Matki Kościoła.
I już mu ustąpili, bo byli przekonani, że papież Paweł szósty będzie ich. To było też święto treflem w Kościele wprowadzone, żeby udobruchać opozycję potężną maryjną na soborze. Brakło kilkudziesięciu głosów, żeby przeszedł schemat o Matce Bożej. Dokument nie chciano. Dziś dowiadujemy się o potężnym wymiarze bólu serca maryjnego, rodzeniu świata, nowego świata, jakim jest cały Kościół katolicki. Oto ludzkość, którą zrodziła, ludzkość święta, ludzkość Boga. Bo ta zrodzona ludzkość jest święta. Tak jak mistyczna natura Kościoła jest święta. To wszystko jest zrodzone dla Boga. Moje najboleśniejsze łono zniosło cały ból, jaki należny był Ewie za jej występek. Moje serce, nowe łono, na którym zrodziłam nowych świętych synów i nowe święte córki dla ich boskiego Ojca. Ból mojego, i to jest, moi drodzy, tajemnica duchowego rodzicielstwa. Tu, na tej płaszczyźnie, Matka Boża w wymiarze rodzicielskim została obdarowana jaką miłością? Boską. Ból mojego serca jest wielką tajemnicą, do której zaglądają tylko nieliczni, ale dziś chcę wam objawić jego ogrom. Kiedy świat pozna, jak go miłuję, jak wiele cierpiałam dla niego, może uwierzy w moją miłość. Co to znaczy? Jak nie ma dogmatu współodkupicielki pośredniczki łask, Kościół nie wierzy w miłość Matki Bożej. Amen.